Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej matematycznej lekcji powtórzeniowej. Dzisiaj przed nami materiał dosyć trudny, bo porównywanie różnicowe i ilorazowe. To, co często pojawiało się na lekcjach matematyki w klasie trzeciej, kiedy trzeba było właśnie porównywać i wykonywać działania. Mieliście wtedy dosyć sporo problemów niektórzy z, z rozpoznaniem, czy mamy porównywać różnicowo czy ilorazowo. Za chwileczkę spróbuję Wam to wszystko jeszcze raz przypomnieć i mam nadzieję, że Wam się to wszystko poukłada, już będziecie wiedzieli, co i jak należy robić. Przede wszystkim zaczniemy, co to jest porównywanie. Moi drodzy, porównywanie. Żeby porównywać coś to z czymś, to musimy mieć co najmniej dwa obiekty do porównywania. Pobudźcie teraz swoją wyobraźnię i wyobraźcie sobie sytuację, że idziecie do sklepu, kończą się wakacje i rodzice zabrali cię na zakupy i powiedzieli, że kupią ci nowy piórnik. Jesteście w sklepie, w którym jest tylko jeden piórnik. Reszta została wyprzedana albo po prostu nie było więcej w sklepie. I czy byłoby sensowne, gdyby ktoś z twoich bliskich powiedział, wybierz sobie piórnik, wiedząc, że w sklepie jest tylko jeden? No myślę, że odpowiecie, że absolutnie nie, nie ma najmniejszego sensu, bo żeby coś porównywać, to trzeba porównywać coś z czymś. Zatem, żeby było porównywanie, musimy mieć przynajmniej dwie jakieś wartości, wielkości, liczby, rzeczy, cokolwiek, ale muszą być dwie przynajmniej, żeby je móc porównywać. W matematyce możemy porównywać dane liczby lub wielkości. To jest sprawa jasna, oczywista. W klasie pierwszej już na początku dokonywaliście porównywania za pomocą specjalnego znaku większości, mniejszości lub równości i wtedy określaliście, która liczba jest mniejsza, większa albo równa innej danej liczbie. Mamy tutaj przykład, coś mi przeskoczyło. Mamy tutaj przykład kredek, ołówków. Popatrzcie, dwa ołówki, możemy porównywać ich długość. Który jest krótszy, który jest dłuższy. Mamy tutaj ten jest krótszy, ten jest dłuższy. Możemy porównywać wysokość. Mamy tutaj wysokość dwóch domów. Widzimy, który domek jest wyższy, który jest niższy. Możemy porównywać wagę, czyli masę, ciężar. Mamy tutaj odważniki, takie specjalne na wagę szalkową i możemy porównywać ich ciężar. Możemy również porównywać cenę. Mamy pieniądze, jesteśmy w sklepie, możemy porównywać, coś kosztuje osiem złotych, coś kosztuje cztery złote.
Czyli wiemy, że możemy również porównywać w ten sposób. Podczas porównywania stosujemy często zwroty. Coś jest dłuższe, coś krótsze, ktoś jest wyższy, niższy, ktoś cięższy, lżejszy, coś jest droższe lub tańsze, droższy, tańszy, starszy, młodszy, większy, mniejszy. Czyli według porównywania bardzo często te zwroty właśnie w czasie porównywania się pojawiają. W matematyce o porównywaniu decyduje bardzo niewiele. Wystarczą dwa wyrazy. Jeden z nich to bardzo niewielkie o, które jest malutkie, ale ma ogromną wagę i ogromną wartość, oraz razy. O co tutaj chodzi? Kiedy o, a kiedy razy? Zaczynamy od porównywania różnicowego. Zwróćcie uwagę, porównywanie różnicowe. Mamy tutaj zadanie, które może mieć dwojaki przebieg. Przeczytam jedno i drugie. Ula ma siedem lat, a jej brat jest o cztery lata, uwaga, bierzemy opcję wyżej, młodszy. Ile lat ma brat Uli? I teraz, moi drodzy, Ula ma siedem lat, a jej brat jest o cztery lata młodszy. Zwróćcie uwagę na magiczne O, które znajduje się tutaj w tym zadaniu. O cztery lata młodszy. Co oznacza dla nas wyraz młodszy? Gdyby się nad tym zastanowić, to powiedzcie mi, czy Ula ma brata młodszego od siebie, czyli on ma mniej lat, czy jest od niej młodszy, to znaczy, że ma więcej lat od niej. Oczywiście każdy rozumie słowo młodszy. Młodszy to znaczy, że ma mniej lat niż Ula. Zatem, jeżeli brat Uli jest o cztery lata młodszy, to musimy obliczyć jego wiek w ten sposób, że od wieku Uli, od siedmiu lat, odejmujemy te cztery lata, bo o tyle jest jej brat młodszy i wiemy, że brat Uli ma trzy lata. To jest ta pierwsza opcja, którą wybraliśmy. Wtedy, gdy jest o jakąkolwiek liczbę lat młodszy. Ważne jest to nasze o. O decyduje o tym, że w zadaniu porównujemy różnicowo. Uwaga, uwaga! Drugie zadanie, początek jest identyczny. Ula ma siedem lat, a jej brat jest o cztery lata, uwaga, wybieramy opcję drugą, o cztery lata starszy. Zastanówmy się, co to znaczy starszy? Czy to znaczy, że ma mniej lat niż Ula, czy że ma więcej lat niż Ula? Każdy rozumie, starszy brat to znaczy, że ma lat więcej. Wobec tego jak obliczyć wiek brata Uli? Trzeba do wieku Uli, czyli do siedmiu lat, dołożyć te cztery lata. Dlaczego dodać? Dlatego, że brat jest o cztery lata starszy, czyli o cztery lata starszy.
Czyli brat ma jedenaście lat. Moi drodzy, zwróćcie uwagę, porównywanie różnicowe obliczamy za pomocą albo odejmowania, albo za pomocą dodawania. Decyduje o tym, że jest to dodawanie lub odejmowanie na pewno o, to jest podstawa, a potem decydującym wyrazem jest młodszy czy starszy. Jeżeli młodszy, odejmujemy. Jeżeli starszy, dodajemy lata. Czyli mamy porównywanie różnicowe. A teraz skoncentrujmy się na kilku przykładach. Mamy tutaj przykład pierwszy. Arek zebrał dwadzieścia trzy modele samochodów. Wiktor ma, uwaga, o sześć modeli więcej. Szóstka jest tutaj nieważna, ona będzie potrzebna w działaniu jak najbardziej, ale zamiast szóstki mogła być każda inna liczba. Nas interesuje magiczne o i że jest więcej. O ileś tych modeli więcej. Ile modeli ma Wiktor? Skoro wiemy, że Wiktor ma o kilka modeli więcej, to sobie zadajcie pytanie. Więcej to znaczy, że więcej niż Arek, niż te dwadzieścia trzy, czy mniej? Każdy rozsądnie myślący wie, że więcej to oznacza, że musimy dołożyć. Czyli do tego, co ma Arek, dwadzieścia trzy modele, dokładamy o sześć więcej, czyli dokładamy sześć modeli. I zatem wiemy, że Wiktor ma dwadzieścia dziewięć modeli samochodów. Czyli dlaczego? Bo o sześć modeli więcej, czyli wiemy już, z jakiego powodu wykonaliśmy działanie dodawania. Przejdźmy do przykładu drugiego. Jesteśmy w sklepie, kupujemy spodnie i spódnicę. Spodnie w sklepie kosztowały siedemdziesiąt pięć złotych. Znamy ich cenę, z tą ceną nic się nie dzieje. Spódnica była o piętnaście złotych tańsza od spodni. Co oznacza tańsza? Zwróćcie uwagę, magiczne o, czyli nasze zadanie będziemy albo odejmować w nim, albo dodawać. Decyduje o znaku kolejny wyraz, tańszy. Co to oznacza, jeżeli chodzi o spodnie? Że spódnica jest tańsza od spodni. Wyobraźcie sobie siebie w sklepie. Towar tańszy oznacza, że kosztuje mniej. A więc musimy od ceny spodni siedemdziesiąt pięć złotych odjąć piętnaście złotych. Dlaczego? Bo spódnica jest o piętnaście złotych tańsza od spodni. Po odjęciu tych liczb dowiadujemy się, że spódnica kosztowała sześćdziesiąt złotych. Jeżeli problem jakiś, pauza, wróćcie do tego zagadnienia, do tego zadania jeszcze raz i zobaczcie, że o oraz liczba O oraz wyraz więcej, tańsza czy mniej decyduje o tym, czy będziemy dodawać, czy odejmować. Przejdźmy teraz do porównywania ilorazowego. Porównywanie ilorazowe. Pierwszy przykład zadaniowy. Ala ma czternaście złotych. Brat Michał ma siedem razy, uwaga, wybieramy opcję górną, ma siedem razy więcej pieniędzy od Ali. siedem razy więcej. Co to dla nas oznacza? Chcemy dowiedzieć się, ile pieniędzy ma Michał. Co to oznacza? Ala ma czternaście złotych, jej brat ma siedem razy więcej. Zastanówmy się, co oznacza, że brat Michał ma więcej. Oznacza to, że będzie miał więcej pieniędzy, czyli liczbę większą w złotówkach niż ma Ala. W takim razie, co trzeba zrobić? Uwaga, porównywanie ilorazowe ma to do siebie, że będzie albo mnożenie, albo dzielenie. Tak jak nazwa wskazuje, iloraz, czyli to jest iloraz wskazywałby na dzielenie. Pamiętacie, jak się nazywały liczby w dzieleniu? Iloraz oznaczał dzielenie, ale przecież działaniem współtowarzyszącym dzieleniu jest mnożenie. Dlatego w zależności od tego, jaki wyraz będzie towarzyszący wyrazowi razy, będziemy wiedzieli, czy mnożyć, czy dzielić. W tym wypadku pierwszym mamy siedem razy więcej, a więc bierzemy kwotę pieniędzy od Ali i mnożymy ją razy siedem, bo tylko mnożenie powoduje przy, yy, przy tych dwóch działaniach, że liczba nam się powiększy. czternaście razy siedem, powtarzaliśmy, jak to się liczy. Rozkładamy liczbę czternaście na dziesięć i cztery, jeżeli nie potrafimy od razu policzyć, i każdą z tych liczb mnożymy razy siedem, czyli i dziesięć mnożymy razy siedem, i te cztery mnożymy razy siedem. Oczywiście tu powinno być złotych, tutaj też powinno być złotych. Wynik dziesięć razy siedem daje nam siedemdziesiąt złotych, a cztery razy siedem daje dwadzieścia osiem złotych. Ja złotówki umieściłam już tylko na, przy zapisie końcowym przy wyniku. siedemdziesiąt dodać dwadzieścia osiem daje nam wynik końcowy dziewięćdziesiąt osiem złotych. Przejdźmy do podobnego zadania, ale będzie opcja druga. Ala ma czternaście złotych, brat Michał ma siedem razy, uwaga, mniej pieniędzy od Ali. siedem razy mniej pieniędzy od Ali. Czyli co musimy zrobić? Skoro ma mniej, to znaczy, że jego w skarbonce jego czy w jego portfelu będzie mniej pieniędzy niż ma Ala.
Zatem mamy do dyspozycji tylko dwa działania, mnożenie lub dzielenie. Przy działaniach ilorazowych jest tylko opcja mnożenia lub dzielenia, ale wyraz mniej zadecydował, że wykonujemy dzielenie, bo dzielenie powoduje, że mamy mniej. czternaście złotych dzielimy przez siedem, to jest dwa złote, czyli ile pieniędzy ma Michał? Michał ma tylko dwa złote. Czy rozumiecie dlaczego? Dlatego, że mamy siedem razy mniej. Uwaga, przykłady zadaniowe. Przykład pierwszy. Zosia zużyła dziesięć centymetrów tasiemki do obszycia sukienki dla lalki. Ania zużyła pięć razy więcej tasiemki do obszycia swojej spódniczki. Ile centymetrów tasiemki zużyła Ania? I teraz, moi drodzy, mamy Zosię, która ma dziesięć centymetrów. Co wiemy o Ani? Że Ania zużyła, uwaga, pięć razy więcej. Liczba pięć jest w tym momencie, będzie potrzebna w zadaniu, w działaniu. Natomiast tu może być każda inna liczba, natomiast najważniejsze jest razy więcej. Razy więcej sugeruje nam, że będziemy mnożyć, bo tylko mnożenie przy porównywaniu ilorazowym daje nam liczbę większą. Czyli dziesięć centymetrów mnożymy razy pięć. Może być to również pięć razy dziesięć centymetrów, bo przecież przy mnożeniu jest przemienność. I jaki wychodzi nam wynik? Wychodzi nam taki wynik, że Ania do obszycia swojej spódniczki zużyła pięćdziesiąt centymetrów tasiemki, pięćdziesiąt centymetrów. Drugi przykład z nieco innej kategorii, bo tam tutaj było więcej, a tu będzie wagowo. Olek waży czterdzieści kilogramów. Jego mały kuzyn jest, uwaga, cztery razy lżejszy. Co to dla nas oznacza? Nim zadamy sobie pytanie, co dla nas znaczy cztery razy lżejszy? To znaczy, że mały kuzyn będzie ważyć mniej niż Olek, a mniej w porównywaniu ilorazowym oznacza dzielenie. Czyli skoro kuzyn jest cztery razy lżejszy, to ile on waży? Trzeba czterdzieści kilogramów podzielić przez cztery, z czego wynika, że mały kuzyn Olka waży dziesięć kilogramów. Mam nadzieję, że to jest jasne i że to jest czytelne, rozumiecie, o co chodzi. Możemy również, moi drodzy, porównywać liczby. Znamy takie działania i takie porównania y, z klasy pierwszej. Może nie działanie, a porównywanie liczb. Kiedy była liczba dwadzieścia i taki znaczek, który świadczył o tym, czytaliśmy, że dwadzieścia jest mniejsze od stu, a gdybyśmy chcieli od tyłu przeczytać, to przeczytalibyśmy, że sto jest większe od dwudziestu.
I teraz do tego właśnie zapisu możemy stworzyć cztery pytania. Jedno pytanie jest, o ile sto, liczba sto oczywiście, jest większe od dwudziestu. O ile sto jest większe od dwudziestu? I jak to obliczyć? Tutaj mamy porównywanie różnicowe, bo jest pytanie o ile, jest magiczne o. Podobna sytuacja będzie tutaj. O ile sto jest większe od dwudziestu. Wtedy, moi drodzy, jak to porównać? Bierzemy liczbę większą, większe jest sto. Od stu odejmujemy dwadzieścia i wynik otrzymujemy osiemdziesiąt. Uwaga, uwaga! To samo się stanie, jeżeli zadamy pytanie, o ile dwadzieścia jest mniejsze od stu. Czyli możemy zapytać, o ile sto jest większe albo o ile dwadzieścia jest mniejsze. Moi drodzy, działanie jest identyczne. Czy zapytamy, o ile jakaś liczba jest większa, czy o ile dana liczba jest mniejsza, działanie jest to samo. Zawsze zaczynamy od liczby większej, czyli bierzemy liczbę większą, odejmujemy od niej liczbę mniejszą i uzyskujemy wynik. A jak będzie wyglądało przy porównywaniu ilorazowym? Sprawdźmy. Ile razy sto jest większe od dwudziestu? Żeby to porównać, musimy znaleźć liczbę większą, czyli sto, i podzielić przez dwadzieścia. I dowiadujemy się, że pięć razy sto jest większe od dwudziestu. A ile razy dwadzieścia jest mniejsze od stu? Dokładnie liczymy to samo. Bierzemy liczbę większą, czyli sto, i podobnie dzielimy ją przez dwadzieścia. I wychodzi nam pięć razy. Czyli, moi drodzy, w tej, takiej sytuacji, kiedy porównujemy dwie dane liczby, nie wykonujemy, yy, właśnie nie dodajemy, tylko odejmujemy przy różnicowym porównywaniu i dzielimy przy porównywaniu ilorazowym. To taki nietypowy sposób porównywania liczb. Kochani, lekcja jak zwykle będzie dla Was dostępna. W każdej chwili możecie do niej zajrzeć. W każdej chwili możecie odtworzyć ją, jeśli tylko jest taka potrzeba. Zajrzyjcie, zachęcam do tego serdecznie. No i kochani, i to tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnej lekcji. Pa, pa!